Witam serdecznie, Krzysztof Sarnecki, Quest Change Managers. Polak, a konkurowanie z Europą Zachodnią, ba, z całym światem. Żyjemy w niesamowitym kraju, w niesamowitych czasach. Żyjemy w kraju, w którym możliwości są takie i to, co przed nami jest do wykorzystania, ma taką skalę, taką jakość, iż bardzo dużo ludzi przyjeżdża z zagranicy do Polski, aby tu żyć, mieszkać, rozwijać się i wykorzystywać ten potencjał. A jak my, Polacy mieszkający tutaj, możemy zmaksymalizować nasze możliwości, jak konkurować jeszcze lepiej z otaczającym nas światem? Żyjemy w takim przeświadczeniu, że jesteśmy bardzo kreatywni. I faktycznie tak jest. To nasza ogromna siła. Nas Słowian, a szczególnie nas Polaków. Jesteśmy dumni z tego, że potrafimy znajdować rozwiązania. Jesteśmy dumni z tego, że nie poddajemy się. Kiedy mamy trudną sytuację, wychodzimy z tego z podniesionym czołem i mówię: ja Polak, ja Polka potrafię. I tak faktycznie jest. Przyjrzyjmy się teraz pewnemu aspektowi naszego postępowania i postarajmy się przyjrzeć przez pryzmat pewnego tematu, wyzwania w inny sposób być może niż to robimy na co dzień. A jaki jest cel? Jest dobrze. Postarajmy się, aby uciekać do przodu, aby było lepiej. Jeżeli poproszę statystycznego Polaka o to, aby odpowiedział na pytanie: słuchaj, w twoim temacie, w twoim obszarze doświadczeń, w twoim obszarze zawodowym, jeżeli dam ci 100 problemów do rozwiązania, czy je rozwiążesz? Jaka będzie reakcja naszego polskiego macho? No, wiemy o tym, że taka bardzo emocjonalna, bardzo naturalna dla nas reakcja będzie: no co, ja nie dam rady? Albo reakcja będzie: no zaraz, zaraz, co mnie zaczepiasz, chcesz mnie obrazić? Albo nie, no generalnie tak. Zauważcie Państwo, że ta myśl pod tytułem jak ty możesz mi zarzucić, że ja nie dam rady, jest gdzieś na zapleczu naszego umysłu. Ponieważ ktoś pytający, czy dasz radę, niejako kwestionuje sam fakt, że to z automatu tak może być. To są, proszę Państwa, emocje. Ale tak jest. I teraz na pytanie, czy Polak rozwiąże 100 problemów ze swojego obszaru, odpowiedź brzmi tak. Rozwiąże 100. Pytanie brzmi, czy rozwiąże? I tu jest bardzo ciekawa odpowiedź. No, szczególnie kiedy siedzą na sali panie i ja pytam, proszę pań, czy wasi panowie rozwiążą te problemy? Większość kobiet powie, no tak, oczywiście, rozwiążę.
Czas rozwiązania jednego tematu pół godziny. Czyli razem zabiera to 50 godzin, aby można było powiedzieć zrobiłem. No i wychodzi statystyczny Polak i mówi: dałem radę. Widzisz? Przyjrzyjmy się teraz temu, jak zareaguje Holender, Niemiec, jak zareaguje Anglik, Amerykanin, Australijczyk, jak zareaguje Chińczyk, Japończyk, Szwed. Otóż on, kiedy powiemy mu 100 problemów, nie odpowie na bazie emocji, no pewnie. Przyjrzy się tym problemom, powie wcześniej poczekaj, niech się temu przyjrzę i powie, wiesz co, nie rozwiążę wszystkich. Z tych problemów, które mi pokazałeś, bo zadał sobie pytanie, odpowie, rozwiążę 80. Po czym wiecie, co zrobi? Po czym pójdzie do takiej kanciapy, do takiego kantorka, nawet mamy takie słowa specjalne, prawda? Do takiej narzędziowni, gdzie wejdzie i stamtąd wyciągnie taki młotek, taką piłę, taki śrubokręt łamany i wszystkie inne narzędzia, które ma przygotowane do tego, żeby te 80 problemów rozwiązać. I każdy z tych problemów zajmie mu 5 minut, bo ma do tego narzędzia. Kiedy my, nas samych, w naszej strefie kulturowej zapytamy Polaka, czy ty wyciągniesz cegłą tego bretnala, czyli taki wielki gwóźdź ze ściany? Polak odpowie tak. I gdybyście mi Państwo zadali pytanie, czy ja bym potrafił to zrobić, to wam powiem z góry, jakby chodziło o konkurs pod tytułem czy dasz radę, to odpowiem tak, dam radę. I wiecie Państwo o tym, że i wy, i ja to zrobimy. A wiele nacji na świecie rozłoży ręce i powie, kurczę, nie wiem. Ale wiele też zada pytanie, a po co? I dlatego, kiedy ten Holender albo Szwed, albo Japończyk w 5 minut zrobi 80 tematów, to mu to zabierze 400 minut, a to jest mniej więcej 7 godzin. Wtedy my zadamy pytanie, no dobrze, a co z tymi 20? A co z tymi 20? Na to Holender, Szwed powie, cóż, 7 z nich kupię nowe. Dlaczego? Bo mi się nie opłaca naprawiać. 7 następnych nie kupię nowe, dlatego że cóż, no nie ma. Już się skończyło. Ale co zrobię? Poproszę Polaka, żeby naprawił, bo on potrafi. W związku z tym 7 naprawa. A co zrobię z pozostałymi 6, bo 7 dodać 7 dodać 6 to jest 20? Szwed, Japończyk, Amerykanin, Australijczyk powie, a po co będę to robił? Po prostu nie zrobię. I my wtedy powiemy w ramach emocji, a widzisz, on nie zrobił, a ja zrobię. I teraz przyjrzyjmy się, do czego to prowadzi. Otóż pytanie brzmi, jaki był koszt tych 7 nowych rzeczy? Załóżmy, że koszt był jak ekwiwalent godziny pracy nad tym, czyli o wiele więcej niż statystyczna u nas. Czyli 7 razy godzina, czyli ekwiwalent 7 godzin, które wydałem na nowe. Tak samo Polakowi zapłacę dobre pieniądze, dlatego Polacy pracują w wielu miejscach na świecie. Ja przez 20 lat swojego życia żyłem w Stanach Zjednoczonych, widziałem, ilu Polaków miało świetną pozycję na tak zwanej pozycji maintenance, tam gdzie trzeba zająć się budynkiem, gdzie kapitalne rzeczy robili, gdzie innym już ręce opadały, rezygnowali. I w związku z tym były oszczędności. No oczywiście, jeśli chodzi o 6, no to tutaj nie ponoszę kosztów, bo po prostu z nich rezygnuję. I teraz popatrzmy się, gdzie jesteśmy. I teraz ktoś powie, no dobrze, ale 6 jest niezrobione. A wiecie dlaczego? Bo ten Holender powie tak, to ja teraz zamiast bawić się w te 6, inwestować w coś, ja pozwolę się temu tematowi spalić, ale w tym samym czasie zaatakuję następną setkę, z której zrobię 80 i z tego 7 i 7 zrobię w inny sposób, nie będę sam tego robił, bo mi się to nie kalkuluje. I teraz popatrzmy, co się dzieje. Jaka jest suma? Do czego dochodzę? Tutaj kosztowało mnie to 50 godzin. A tego Szweda, Anglika, a nawet dzisiaj już pod wieloma względami Włocha czy Hiszpana, który w tej kulturze, uwaga, myślenia i działania systemowego uczy się też pewnych rzeczy. Chociaż nie przychodzi im to łatwo. Bo południowe natury, no, nie lubią systemowości. Są emocjonalni jeszcze bardziej niż my.
To wtedy 7 dodać 7 dodać 7 to jest 21. I nawet jak poniosę straty związane z tą szóstką, dodajmy do tego 6, to będzie 27. Co mi zostało? Z 50 zostało mi 23. Co to jest te 23? Proszę Państwa, cóż, ten Niemiec, albo Francuz, albo Duńczyk, 7 z tych 23 zainwestuje w narzędziownię jeszcze większą. Czyli będzie dbał o uciekanie do przodu w swoim biznesie. To jest pierwsze 7. Drugie 7 albo 8 zainwestuje w inną nogę, w dywersyfikację, w to, aby nie być skazanym tylko na jeden obszar. Czyli tu jest inwestycja. Tutaj jest rozwój. Ile zostało? 7 dodać 8 równa się 15. Tu zostaje 8. Na co ten Holender albo Niemiec wyda pieniądze? Proszę Państwa, najbardziej niemieckim krajem na świecie, poza Europą, jest Namibia. To tam Niemcy jeżdżą na wakacje. Holendrzy jeżdżą na Arubę, oczywiście mają różne inne miejsca i każdy inny kraj, który wychował się w tej kulturze systemowości, potrafi alokować energię w odpowiedni sposób. Wymaga to opanowania emocji i myślenia, działania systemowego. Wymaga tego, aby sobie odpowiedzieć, nie kalkuluje mi się, nie pójdę za emocjami, zastanowię się chwilę. Przekalkuluję, obliczę. I proszę Państwa, tutaj jest odpoczynek, tutaj są wakacje, tutaj jest regeneracja, ładowanie naszych baterii. A teraz wyobraźmy sobie taką rzecz, że nasze dzieci, ba, my, jako rodzice, potrafimy takie narzędzia poznać, potrafimy się opanować, będziemy także korzystać z tych narzędzi. I na to nałożymy naszą polską, fenomenalną kreatywność, nasze możliwości innego myślenia, nasze możliwości wyjścia z tak zwanego pudełka, naszą intuicyjność co do wielu spraw, w których się odnajdujemy, ponieważ nasza historia w tym wypadku jest na naszą korzyść, bo my zawsze uczyliśmy się niestety czasami kombinować, ale czasami szukać rozwiązań, bo nie mieliśmy wyjścia, dlatego nasz mózg do tego jest przyzwyczajony. I teraz wyobraźcie sobie swoje dziecko, które potrafi to I oprócz tego jest Polakiem z krwi i kości, bo potrafi dodać kreatywność. Połączmy te dwie rzeczy i zrozummy, że systemowe myślenie, tak zwane myślenie i działanie systemowe, MIDS, nie ma nic wspólnego z hamowaniem kreatywności. Bo na każdym z tych obszarów tę kreatywność można wykorzystać. Tylko że jeżeli ja zużyję moją energię na głupie kroki w dużym procencie, na popis, który zabierze mi pół godziny, później niestety nie mam siły nawet na to, w czym jestem dobry, na kreatywność. I tego Państwu i naszym dzieciom serdecznie życzę. Świeca nic nie traci, dopóki służy do zapalenia innej. Dlatego, jeżeli jest coś w tym, co Państwa zaintrygowało, przekażcie to innym. Podzielcie się. Krzysztof Sarnecki, Quest Change Managers. Do usłyszenia.